Z tej strony Corle, a także...
A także Staszek!
Jak również... Mimka, bo usłyszała, że przyniosłem kefir, tak? To pijemy zdrowo i, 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 i wracamy do rafta. A ja tu już znikam. Dzień dobry.
Faktycznie pokazałeś mimkę.
No i, i dlatego jesteśmy spóźnieni przez problemy techniczne. To właśnie...
E, dzień dobry, ahoj, tu Staszek, tak, elo, elo, siema, dzień dobry.
A jeszcze nadrobię tylko donaty, bo widziałem, że Black Jack się przed chwilą pojawił, za co dziękuję.
Stefan.
Zaczynamy przygodę. No ja mam nadzieję, że to będą na kanał Blackjacka dziś, po dzisiejszym live jakieś materiały się znajdą, nie? Dobra. <laughs> Czarno.
Black Screen Matters, Black Screen Matters. Gaude Mater Polonia.
I
Co to, Gaude Mater? Co to, z czym mi się to kojarzy Gaude Mater?
mis z serem, Gouda.
<laughs> Gouda Matters, no! Dobrze, Corle. Gouda Matters również, jak najbardziej. Chociaż ja wolę Tylżycki.
Bo przez trzydzieści lat jadłem salami, to mam nadzieję, że, że...
Poczekaj. Salami. Ser salami.
Ser salami, tak, tak.
No, bo, bo tak salami jadłem, a gadamy o serze i tak... O, jakaś laska biega.
W serze? A, ja! Nie, to jest hinduski chłopczyk.
W serze. Jakby synowie lasu weszli listopad, grudzień, to choćbyś miał tego cyberpunka nagrywać pięćdziesiąt odcinków dziennie.
To kłoda musi być zrzucona, tak?
Zwalona. A tu nie używasz u siebie słowa zwalona?
A nie, no może być, może być. To tak chciałem właśnie ciebie striggerować. Jak zareagujesz, jak nie użyję. Ja przypuszczam, że w mm, iPhone trzynaście to będzie się chwalił, że mają nowość, a mianowicie dodają ładowarkę do zestawu.
Jak... <laughs> Dodają osobny slot na słuchawki, żeby nie był taki sam co do ładowania. I to będzie rewolucja. Rewolucja, ewolucja, polucja, ejakulacja i inne takie dziwne słowa, które można mówić po godzinie... A czekaj, jest wcześniej jeszcze. Niestety, kurczę.
Aleksander prosi Bogu rodzice.
Bogu rodzica, dziewica, Korlem sławie na ma lajwa. Dziękuję, dziękuję, nie musicie wstawać, siedźcie.
Ja... Owulacje na siedząco, tak? Mogą być.
Owulację na... Co? <laughs> No tak, faktycznie. Brzmi dobrze, brzmi dobrze. Dziękuję, dziękuję.
Żałuję, żałuję, że ja dzisiaj, od wczoraj, od dziś w sumie żyję w trzeźwości przez najbliższe kilka dni.
Eee, na celibat pijacki masz po prostu.
Kac, kac morderca, no, no.
Odbierz, no mama dzwoni, odbierz, ja tu zacznę śpiewać z czatami.
A skąd wiedziałeś, że to moja mama?
A, widzisz, mama Stiflera, nie?
A, no.
Co, nie mogę sobie pośpiewać?
My, my po prostu prowadzimy edukację tą e, międzyludzką, płciową, międzypłciową.
Jaką?
Mam notatnik, to jest najważniejsze.
Edukację międzypłciową?
Tak.
Co ty miałeś z... z wychowa...
W D Z.
W D Ż. Próbuję sobie przypomnieć co skrót tego, nie? Bo to nie jest łatwe.
<laughs> Tak.
Co miałeś z W D Ż?
Z kim miałem chyba?
No, to, to wszystko tłumaczy.
Ja miałem W D Z z panią od francuskiego.
Miałeś W D Ż.
No, a później francuski miałem jeden na, na, na jedną, nie? Z panią od francuskiego, bo nikt więcej się nie pisał.
Jeden na jeden?
Tak, no, a na jedną, bo, bo to ona była.
<laughs> Jeden na jedną.
No.
Okej. No ty skubańco, ty.
Widzisz? Warto było iść na francuski. Pozwolili nam zostać, bo mama jest mądra, a tata jest dobry w spawaniu. O mnie mówią, że jestem tylko kolego, kolejną gębą do wykarmienia, ale ja im jeszcze pokażę.
Tata jest dobry w spawaniu. O Boże.
No, no lepiej tak, niż jakby napisali, że tata jest dobry w przepychaniu rur, nie? Dlatego został tu.
O, no przecież to jest część spawania.
No. Przepychanie rur? Nie, to, to, to hydraulik, to, to jestem plummeisterem bardziej, nie?
Nieodłączna. Mario.
A, no.
Mario.
Zatopienie Dżakarty i utrata większości stałego lądu Filipin zmusiły uciekających mieszkańców do stworzenia pływających miast zbudowanych z dryfujących statków, na których wędrują w stronę lądu. Musimy sobie jakoś radzić, powiedziała. No nie. Dobra.
Co? Co?
Musimy sobie jakoś ra- radzić, powiedziała Cipła. Albo Cipta.
<laughs> Ja chyba muszę podgląd zacząć patrzeć na te teksty. W ogóle ja mogę zobaczyć te notatki.
Możesz na te.
Gdzie jest Cipła?
No coś takiego.
Caravan Town? Czy gdzie? Jak tu szukać?
Ostatnie, żeglowanie razem, no.
Żeglowanie razem. Miasta Windows. Jak ty to czytasz, jak to jest takie małe?
Kliknij na to.
No kliknąłem, dalej jest małe. Boże, ledwo, ledwo widać.
No jak? No widzisz, widzisz. No albo... Bo...
Powiedziała Cipła! Jesus! Kto wymyślał te teksty, bo chyba nie Polak.
Mo, mo, moment, czaty ratują.
No.
Słyszę, słyszę Donata, jeszcze być może coś rodzynkowego. Rodzynki jedzą tylko starsze osoby. Koniec. O tak, o tak, no właśnie. Rodzynki tylko dla starszych osób.
Rodzynki jedzą tylko starsze osoby.
No żeby mogły tego, żeby, bo wiesz po co są te, to właśnie Blackjack mi uświadomił, po co są te rodzynki w serniku. Właśnie jak starsza osoba je i gryzie te rodzynki, nie, to może zobaczyć, czy aparat jest dobrze przyklejony, ten do zębów, ten taki, te, te, czy zęby ma dobrze przyklejone, nie?
Żeby zrobić dobrze starszej ludziom? Boże.
To tam, no, i tak to.
Przepraszam bardzo, ale rodzynki dodaje się do różnych rzeczy i różnych potraw.
No to, bo, a co, to, ty myślisz, że starsi ludzie tylko sernik jedzą?
Bardzo różnych. A myślisz, że tylko rodzynki wpierdzielają?
No, dużo, no, a nie widziałeś? Ile razy widziałem taką starszą panią, co tak tylko mymlała przód, tył, przód, tył szczęką. To pewnie tam gdzieś sobie rodzynką się bawiła, nie?
<laughs> A skąd wiesz? A ty nie chciałbyś, żeby ci taka starsza... Nie, dobra, nie. A makowiec? Makowiec też musi mieć rodzynki.
Nie! Najgorzej!
Oczywiście! <laughs>
Najgorzej! Najgorzej! Ostatnio kupiłem sobie...
Makowiec z bakaliami i rodzynkami.
Byłem w... Byłem we Wrocławiu, byłem we Wrocławiu.
No właśnie, i już błąd na starcie.
Że we Wrocławiu?
No, tam rodzynki to nie ma tam rodzynek we Wrocławiu.
No właśnie, za dużo jest rodzynek. Byłem we Wrocławiu, poszedłem do piekarni i patrzę, kupię sobie drożdżówkę z serem. No to patrzę, no są drożdżówki z serem, ale i z rodzynkami. No to kupię sobie jakąś inną drożdżówkę.
Mhm.
No to ta z kruszonką. No to też była z rodzynkami. No to z braku laku biorę w takim razie, biorę ten.
Bo rodzynki są fajne.
Z braku laku, jak już nie ma nic innego, biorę makowiec, bo nie było widać, czy są tam rodzynki, czy nie.
Bierzesz.
Znaczy taką drożdżówkę z makiem. I co? I były rodzynki. No najgorsza drożdżówka z makiem.
Więc, e, no to jest taka gra, że srasz w gacie. Więc jak lubisz srać w gacie, to możemy kiedyś zagrać.
No jest to zdrowe, nie?
W gacie? To jest zdrowe?
No, no, no.
Fu! Wolałem tych rzeczy o tobie jeszcze nie wiedzieć. Dobrze mi z tym było. Teraz... Teraz nie wiem, co ze sobą zrobię.
Wiesz, no ty mi powiedziałeś o rodzynkach w serniku, więc myślę, że to jest równoważne, nie?
No, <laughs> skończmy to, bo polecą po prostu noże.
I ja lecę zaatakować jeszcze Biedronkę, bo jest do dwudziestej trzeciej trzydzieści chyba czynna, więc idealnie.
Atakować Biedronkę. Hmm.
Mm, mm, lecę na Biedronkę.
Cóż to za eufemizm jest? Lecisz na Biedronkę, dobrze.
Bied...
Uważaj, bo nie wiem, w którą, w którą kropkę będziesz chciał celować.
No. No jedną z siedmiu, nie?
No, a skąd wiesz, że siedmiu? Różne Biedronki mają różną liczbę.
Bo polskie są siedmiokropki. Chociaż ostatnio azjatyckie zaatakowały Poznań i miałem na, na tarasie pełno kropek. Kropek, pełno Biedronek.
Po co, bo miały płaskie kropki? <laughs> Miałeś pełno kropek na balkonie?
No.
Jak ktoś ci na, nakropkował czymś z góry. Ciekawe, czy biała farba to była.
No. Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Corle.
Spasiba! Zdrastwujcie! Stanisław również.
No, yy, zapraszamy do... Wiesz co, akurat chyba na badania mnie zaprosili. No a...
Czego? Czekaj, kolonoskopia?
Nie! Badanie zadowolenia klienta, jeżeli chodzi o usługi internet. Idealnie, właśnie. To przypomnieli mi.
Chcesz ponarzekać na internet?
Tak.
Ewelator.
Ewelator. Ale to patrz, to teraz możemy przynajmniej wyczuć, czy jesteśmy w U K, czy w U S A.
Czemu?
Tylko...
A, bo, a, bo jak jest, a jak jest po U S A, jak jest?
A. Lift?
Lift me up, lift me up. I jakoś tam dalej było.
Hannah Montana. No, było, było.
<laughs> Hannah Montana?
No coś takiego tam śpiewali. No,
Hama wmontowana. Jedną skórę, no to się dziwisz, że nie masz slotów? Jak ty jedną skórę trzymasz tutaj?
no a, a ty ile masz?
No co za...
Ile masz skórek?
To jest bardzo podchwytliwe pytanie. Nie dam się, nie dam się.
No jak w piosence, z jednej skóry, a nie, to z jednej tkaniny wszyscy jesteśmy, ale to prawie z jednej skóry.
Jedną. Z jednej skórki wszyscy jedliśmy.
Wszyscy jesteśmy. <laughs> Albo gorzej, spod jednej skórki wszyscy jesteśmy.
<laughs> O nie. O. Chodźmy, idźmy, idźmy, idźmy już, idźmy.
Chyba, chyba, że ktoś ma duży garbaty nos, to niekoniecznie. U mnie na O B S-ie to wchodzi w ten czerwony, czerwony zakres, nie? Jak tam ten, ten słupek skacze, no to czerwony to już jest taki, no, że powinno być dobrze, nie?
Czyli u ciebie w O B S-ie już wchodzę w czerwone.
Że jak krzyknie, to będzie... Tak, tak, już jesteś taki to... Bed, nie? A przy okazji, Aleksandrze...
Bed?
No, red is bed. Również dziękuję za wsparcie.
Co?
No takie koszulki kiedyś były red is bed czy coś, nie?
Red is bed? Bed. D.
Oje, ty...
Mówisz bed, myślę se, kurczę, co, że czerwone jest nietoperz?
Nie, jest łóżko.
Czerwone jest łóżko.
Czerwone jest łóżko, no.
A, to...
Jak czerwone, jak cegła.
O, to widzę, że
Codziennie coś wyskakuje, więc...
nie wiesz, co się dzieje od dwóch dni w Warszawie. Znaczy nie, w ogóle w Polsce. Nie, nie tylko w stolicy. W sumie od dwóch dni.
Bomba spadła?
Tak, mhm, no można powiedzieć, że pewna bomba spadła, no. To prawda, wytłumaczcie mu na czatach, żeby wiedział.
To ja... Aborcji zakazali? Co?
No, takie różne komplikacje, no. Takie różne śmieszne pomysły mają.
To, to ja z góry przepraszam, że się nie wypowiem na ten temat, ale to do mnie dopiero teraz trafiają wiadomości, tak? Więc ja jestem...
O Jezu! To ty jesteś naprawdę gdzieś...
No, no... Nie.
Pod jakim kamieniem żyłeś przez ostatnie dwa dni?
Hel- Halloweenowo te, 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 jak tam Kruger, czy jak tam był? Freddy Krueger.
Oczywiście.
Jak mu tam było ten taki, ten...
Freddy e, Krupier.
Krupier. Jakby...
Freddy, Freddy.
Reaper, tak?
A, Raper! <laughs> Raper!
Reaper, tak.
Zajęć.
No i jesteśmy na Tangorze.
Na czym?
Okej. Tangora. Tangaro... Nie, Tangaroa, o tak, blisko. No to uwaga, zaczynamy. Jesteś gotowy?
Powiedzmy.
Stulej zmusza nas do piłowania silników.
<laughs> Nie, nie byłem na to gotowy, przyznaję. Ty, ty te białe ciuszki nosisz, ale ty to masz takie zapędy na, na czerwone.
Ja białe? Przecież ja, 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 ja czarne od dawien dawna noszę ciuszki.
No właśnie. Niby czarne ciuszki, ale, ale właśnie, że niby tutaj biały, a jednocześnie ty jesteś biało-czarny, jesteś w kratkę jesteś, ja ci powiem, o właśnie, jesteś w kratkę. U siebie na kanale jesteś bialutki, jak się spotykamy razem, wychodzą jakieś różne rzeczy, tak, tak, no, no, nie wiesz jak gryzę?
A, w ten sposób chcesz to ugryźć. Dobra, rozumiem, rozumiem. Wiem, wiem, do czego zmierzasz. Na kanale jestem biały, a u ciebie jestem czarny.
<laughs> Powiedzmy.
Tak? Dobra, a ja zobaczę, ile koszt... Uuu, a my mamy... <gasps> O, będziesz miał zadanie dla mnie.
Aha. <laughs> Jak, czekaj, czekaj. Będziesz miał zadanie dla mnie?
Nie, czekaj.
Pewnie tytanu wymaga dużo.
Nie. Inaczej. Będąc przy tym, jak, jak doszedłeś do momentu, który dał nam pan, to tak... No nie chcę, nie chcę tutaj...
Aha.
Nie, nie, bo, bo nie, nie chcę, nie chcę...
Aha. Zaczyna się.
Właśnie ja chcę to delikatnie ugryźć ten temat, ale czy ta piosenka nie jest trochę taka rasistowska?
Mm. <laughs> Dlaczego? A że pan? Że pan i sługa?
No, no, takie podziały tutaj, wiesz. Slave master, te sprawy, nie? Niby odchodzi się od tego. Nie, nie, tu widzisz te, to też ma rureczkę.
No.
Ale to miało kiedyś rureczkę?
Co ma rureczkę?
No tu masz rureczkę, patrz jak kusząco wygląda, nie?
O! Ty faktycznie.
No, no, no.
Czyli teraz zlewa się w jedno miejsce. A może zlewa się tak samo jak do zbiornika z tym. Z paliwem.
Tak. I pewnie, a czekaj, a, ale ciekawe czy jest coś, co słoną wodę, nie, chyba słoną wodę i tak trzeba dolać.
Chociaż nie wiem, czy...
Ale wiesz, tam rureczką, a z tego tutaj też masz podobną, a tu masz większą rureczkę za tym, za tym podlewaczem, nie?
Myślę, że jeszcze coś jest do odkrycia. Myślę, że jeszcze jest coś do odkrycia. Większą rureczkę?
No. Mogą mnie nazywać potworem. Potrzebują teraz potwora. Wielkiego, ogromnego, twardego, starego potwora uwięzionego w kokpicie z dwoma tuzinami idiotów.
<laughs> Stuleja.
Zobaczymy, znaczy dużo wiele to w sumie na jedno wychodzi.
Czemu tu są śruby? Ja pierniczę. Czy ty potrafisz, Corle, ogarnąć?
Eee, wiesz, czemu mamy śruby w jedzeniu? Już szybko ci tłumaczę. Bo mamy niedobory żelaza w naszych posiłkach. Eee, mam te, wiesz, na sojebinsy trafiłem.
Aha, aha.
Sojebeans.
<laughs>
No tak się nazywa to na worku.
Soje beansy?
Tak.
Co?
No więc...
Soje beans? O nie, to jest teraz, to jest premium, premium food for premium lamas, soje beansy.
Premium. Premium. Jeszcze. No.
Boże. Ty mi już buk, bukłaki zepsułeś, teraz mi soje beansy zepsułeś.
Raz naj...
Niech powiem, każde słowo będzie popsute.
Ale to desek daje.
Banan.
A jak zjem ban...
Deska.
Wiesz, jak ładnie banan i truskawka to wygląda?
Banan.
Aż sobie zjem jednego.
Wiesz, jak ładnie banan i truskawka wygląda. To zbieraj z tamtej strony, ja zbieram z tej.
No. Lepiej, lepiej by pewnie banan i brzoskwinka wyglądały, ale no. Łap arbuziki, dwa masz.
Widzisz?
Jakbyś chciał więcej, to mów.
Czekaj, yy, to ja ci rzucę kamyki.
Tu leżą. Co mi rzucasz?
Nie wiem, czy masz kamyki. O, dziękuję ci za arbuza.
Będą do mojej skrzynki.
O, jak dobrze włożyć coś mokrego do ust w końcu. O Jezu.
No to jest chyba do zrobienia, chociaż się zastanawiam, jak bardzo to skomplikowali tę zabawę.
Trzeba będzie to ułożyć tak, żeby zrobić przejście.
No bo zawsze możemy zacząć od tyłu, nie? Niektórzy, niektórzy kończą na tym, nie?
Aha!
To... Dobrze, że się tak dogadujemy, jeżeli chodzi o pozostawione rzeczy, nie? To tak.
Prawda?
Chociaż Staszek ma jeszcze jedno zboczenie.
Taśma!
Kiedyś mi Staszek opowiadał o swoim zboczeniu.
Oho.
O, mamy już trzy taśmy.
<laughs> A nie, żeby o jednym.
No, ale to tym takim gamingowym powiem, że co Staszek lubi w grach.
Dobra.
Że, że jakby ktoś tworzył grę pod Staszka, to wcisnąć gdzieś Q R kody.
No. Z jakiejś monetę zdobyłem, ale co Q R kody, że niby Q R kody to, to ja?
Monetę.
Że, że lubię Q R kody?
Zwyzywały, zwyzywałeś mnie kiedyś, że był w grze Q R kod, a ja nie zobaczyłem, co on dawał, czy do czego prowadził.
<laughs> No bo jeżeli już się...
I że jak mogłem nie przyjrzeć się Q R kodom?
No jak można się... No no właśnie, no. No jak się można nie przyjrzeć Q R kodom?
Skoro jest, to, to po coś tam musiał być. No nie wiem, no to ja mam czas na Q R kody. Patrz, jest guzik.
Dlaczego to jest zero?
I? No właśnie. A, bo to jedzie z zera.
I zaraz zjedziemy na sam dół. O, pierwsze piętro to jest? Tyle żeśmy się wspi...
Mm, a możemy jeszcze na dwójeczkę wjechać.
A!
Nie, nie, nie. To jedynka to zaledwie początek zabawy.
O, dobrze. Razem na dwójeczkę, dobrze. <laughs> Zwykle tak bywa.
No. Oj, oj, oj!
Czy ty spadłeś?
Ale żyję. Na szczęście tutaj. Bo jakbym miał przez wszystkie bloki lecieć.
Bo to jakieś dziwne wejście jest tutaj, faktycznie. Uważaj, bo tu dziwnie się...
No.
Ło! Tak samo!
<laughs>
<laughs> Beznadziejne jest to wejście.
No.
Dawaj.
Dobra, żyję.
Ej, bo tu jest jakiś problem.
Widzisz? To, to ten level design, to co mówiłeś.
Jakiś problem. Mhm. Tak?
Blackjack, hej, ja chętnie bym został, ale wstaję o piątej, także miłego live'a i pozdrowienia na tratwie.
Prosto na sam.
Pozdrowie...
A proszę!
Powodzenia na tratwie.
A dlaczego nie White Jack?
Bo to może z gry w Blackjacka się wzięło.
A właśnie, a dlaczego gra się nazywa Black Jack? A nie, dlaczego Jacek jest czarny?
Nie wiem, w moich, w moich okolicach ta gra się nazywała Oczko, ale to może też jest coś z Black związane, nie?
No właśnie.
Dlaczego?
Może czarne oczko demona?
Dlaczego no właśnie oczko to tak black hole się mówi, nie? Na oczko, nie? To tak, czy jakoś tak, nie?
Kto mówi na oczko Black Hole?
Nie wiem, tak słyszałem w filmach, że mówią na oczko.
Mhm.